Hej, hej, kochani, witam Was serdecznie. Króciutko o moim śnie. Myślę, że Was zainteresuje, ale przy okazji, bo sen jest dosyć podobny do odczytu, który już dosyć dawno wykonałam na temat Donalda Trumpa, komu frytki. Taki był tytuł na miniaturce: Trump sprzedający frytki chyba w KFC bądź w McDonaldzie, już tam nie pamiętam. Mniejsza z tym, to nie jest takie istotne. A sen nawiązuje do tego, co wcześniej, bo patrząc na zdjęcie wtedy tego Trumpa, który rozdawał frytki, czułam taką jego słabość i powiedziałam, że ten człowiek jest bardzo chory i jest to po prostu ukrywane, że tak go czuję, że on tam ledwo stoi na nogach. No i ten mój sen <clears throat> właściwie pokazał to samo. Najpierw widziałam w tym moim śnie Donalda Trumpa, który siedział na plaży pod takim parasolem kolorowym, nomen omen tęczowym. I ten parasol tak jakby go ochraniał. Nie wiadomo, że parasol pełni taką funkcję, że chroni przed słońcem, chroni przed <clears throat> deszczem, przed jakimiś tam <clears throat> atmosferycznymi, powiedzmy, zjawiskami, które mogą być szkodliwe. No i właśnie podszedł do niego ciemnoskóry mężczyzna. Tutaj nie mogę wyraźniej określić tego mężczyzny, jak on wyglądał, bo pewnych rzeczy na YouTube nie wolno mówić. Powiedzmy tak, króciutko, miał taki złoty łańcuch gruby zawieszony na szyi, przypominał rapera, kogoś takiego. I podchodząc do Trumpa, zaczął się tak śmiać, błysnął takim jednym złotym zębem. To było takie dosyć nawet humorystyczne. I jak w jakiejś reklamie, wiecie, taki błysk tego złotego zęba, nie? <clears throat> I mu ten parasol po prostu złożył. I Trump zaczął krzyczeć. Ale specjalnie nikt jakoś nie nadbiegł, żeby mu pomóc. Tak po prostu darł się w niebogłosy i w którymś momencie, bo on siedział pod tym parasolem na takim leżaczko, krzesełku, bardziej krzesełko niż leżaczek, i po prostu wywrócił się i zarył twarzą w piasek i się w ogóle już nie ruszał. I ten ciemnoskóry mężczyzna w pewnym momencie, on zmienił swoją formę, tak to się często w snach zdarza, że na przykład człowiek przeobraża się w zwierzę, albo jeden w drugiego, albo zmienia płeć. To jest w śnie taka metamorfoza jest bardzo częsta i tym razem było coś podobnego. Najpierw usłyszałam Takie słowo, które kojarzy się z imieniem zapewne, Peter, ale później patrzę, jaki to Peter, jak po prostu po tej metamorfozie to jest zwyczajnie Barack Obama, nie? Ciemnoskóry Barack Obama. Potem przyszło dwoje ludzi, którzy tego Trumpa po prostu wynieśli, usunęli go z plaży. I głos śnienia mówi, że to ułamek sekundy zdecyduje i o jakimś, nie wiem, wyborze, coś o wyborze, dokładnie coś takiego padło, takie słowa, że ułamek sekundy zdecyduje o wyborze. Po czym tadam, jest taka następna odsłona, wieczór, jakiś taki, nie wiem, takim Mentzenem trochę powiało. Wieczór, jakiś pub, jakieś piwo, no i mamy samych Afrykanów, a pośrodku biały człowiek, konkretnie jeden, nie pamiętam jak on ma na imię, ale pamiętam nazwisko, to zdecydowanie wiceprezydent Vance, popijający piwo właśnie z tymi Afrykanami. Po prostu, nie? I ktoś im zrobił zdjęcie, kazał im się uśmiechnąć. No wiecie, tak jak się ogląda jakiś kawałek filmu, wszyscy mówią cheese, jest uśmiech, pstryk, zdjęcie i koniec, nie? Taki to był mój sen. No i tyle. I w zasadzie to Wam chciałam opowiedzieć. Czy ja chcę to jakoś skomentować? Nie szczególnie. Chciałam się tylko snem podzielić. Może ktoś miał podobne, bo teraz dużo ludzi śni i twierdzi, że bardzo się te sny jakoś materializują, sprawdzają, więc pole do popisu w sekcji komentarzy mile widziane jak zawsze. Pamiętacie kiedyś taki mój sen długo, długo wyśniony przed tym zniknięciem Kate Middleton, nie? Z dużym wyprzedzeniem się wyśnił, bo kilkumiesięcznym, nawet może półrocznym, nie pamiętam, jakoś tak długo, długo wcześniej wyśniło się to, co się później przydarzyło i nie tylko to. A ten Barack Obama właśnie świętujący coś, to wiecie, co on mi się co jakiś czas przypomina. Jeszcze na drugim kanale Aleksandra Aneri Sny i Wizje, tam też macie taki stary filmik o właśnie kieliszkach, nie? Baracka Obamy, tak nomen omen, więc gdzieś ten temat jakby powraca u mnie w wizjach i w snach co jakiś czas. Jest to bardzo interesujące, także śledźmy rzeczywistość. Komentarza nie będzie, natomiast chciałabym po prostu wyciągnąć kartę, która nam określi To, co się w tym śnie pokazało. Tak ogólnie, tu nawet nie będę jakichś takich szczegółowych pytań zadawać. Myślę, że tu runy się do tego nadadzą, bo jedna runa, niech tu będzie wyrzut jednej runy, która nam tutaj określi. Nie będę pytać o stan zdrowia Donalda Trumpa, tylko po prostu o taką interpretację tego snu, to co mi się wyśniło. Ta historia, którą Wam senną opowiedziałam króciutko. To jest odwrócone wunio, o ile się nie mylę, odwrócone na pewno ósemka, nie? Dobra, no jakoś to trzeba tutaj postawić, żeby było widać. Ładnie ma być. Chodź tu. O, tak. Ósemka. Ósemka, władza, prestiż. Ojcostwo, ojciec narodu, nie? Ósemka zawsze się kojarzy właśnie. A to w ogóle sen jakoś tak zbiega się z energią ósemki, z energią tutaj wywróconej mocy i siły władcy, bo to jest takie, powiedzmy, jak upadek z tronu. O, z tronu. Dobre sformułowanie, bo on upadł, wypadł z tego krzesełka czy leżaczka na plaży. P jak parasol, nie? Ale parasol jest złożony, bo zauważcie, że parasol jak jest taki, jak taki maszt, tak stoi, a to ten P jak parasol to się odwróciło, no bo ten parasol został złożony i w tym momencie no, nastąpiła wywrotka. Jak to rozumieć? Kilka takich skojarzeń mam. Pierwsze to właśnie złożenie tego parasola ochronnego nad nim. Jakby tracił jakąś ochronę i jakby w ogóle ten parasol ochronny jednocześnie stał się jego jakimś takim czynnikiem konkurencyjnym. To takie duże po prostu uproszczenie. Dalej, Wunio w odwrocie, jeśli chodzi o kwestie bezpośrednio z nim powiązane. No, jest to rozłączenie jakby z jego własną osobowością i osobą. To są bliźnięta w ogóle. On też jest spod znaku bliźniąt.
Tu mamy reprezentację tych, co błyszczą, co są na szczycie. Dodatkowo bliźnięta plus lew. Pewna teatralność. I to jest taki teatr dla gawiedzi. Taka energia, która mówi, ten, który był w centrum uwagi, schodzi ze sceny. Bo to jest scena, tam gdzie się człowiek lubi tak produkować na tej scenie. Ale ta scena jest w odwrocie, ten człowiek spada z tej sceny, wychodzi z gry. I gdzieś tutaj jest taki jakby wykorzeniony, taki związany, bo to jest energia jakby brania w niewolę albo strącania z piedestału. Więc jednocześnie to nasze ciało czuje taką obcość, brak połączenia z naszą duszą. Więc gdzieś tutaj mamy zawirowania na obszarze kariery tego człowieka, bo Wunio to też właśnie kariera, to jest taki stan, który umożliwia nam tę teatralność, bo tu mamy czakram gardła, więc mówimy, wygłaszamy i tak dalej. A tu widać, że nie można tego zrobić, że tu jest coraz słabiej, bo każde słowo, które wychodzi z ust, to tak naprawdę więźnie w gardle, bo cały organizm choruje, cały organizm choruje, cały, cały. Jakby się rozpadał. Po prostu to ciało, ten organizm, to się rozpada. No, więc w takim podsumowaniu, bo tutaj nie ma jakiejś filozofii, więc ja tu po prostu nie będę jakby więcej sprawdzać. Widać, że mamy takie przeobrażenie. O, P nie tylko jak odwrócony parasol, ale P jak przeobrażenie, że spadając z tego stołka, on tutaj staje się taki ciężki, bo tu ciężko coś spada, takie boom, jak taka, wiecie, masa, niech będzie ciała, wpadająca w coś. Też powieki opadają, są takie ciężkie, jest jakby ciężkość ciała, idziemy powoli przy powitaniu. Wcześniej bardzo mocno ściskaliśmy rękę, teraz tu już tak nie bardzo się to udaje. I reaguję też taką złością. Mogę wpadać w gniew, mogę innych znieważać, obrażać.
I jeszcze się tutaj czasem uśmiechnę, ale tu jest taki płaszczyk tego śmiechu, że tam pod spodem jest jakiś ból, tu się wijemy z bólu. Wiele takich płaszczyzn interpretacji, ale wszystko pokazuje takie niedyspozycje zdrowotne, nie? Tak jakby nam tu coś, ten głos uwiązł w gardle. <clears throat> W takim publicznym ujęciu to tutaj na tej scenie mówi się, że coś trwa krótko, niedyspozycja zdrowotna, za chwilę minie, tak jak ból gardła, czy jakaś tam chrypka, czy przeziębienie, a tymczasem tu całe ciało choruje, ono się po prostu rozpada. Tu jest możliwość utraty stanowiska, tu jest energia spychania tego Trumpa na margines, tu jest energia utraty popularności albo degradacji ze stanowiska. Więc ta runa to wszystko pokazuje, a ja właśnie zapytałam o interpretację snu. No więc mamy tutaj przełożenie jednego na drugi. Mamy taki most, który łączy nam treść snu opowiedzianego z pojemnością tej runy, o której też Wam tutaj króciutko powiedziałam. Więc jest to coś takiego, co można by określić bezsilnością, schodzeniem ze sceny. Nie wiem, czy gwałtownie, tak jak w tym śnie, czy stopniowo, etapami, ale zdecydowanie jest tu zapowiedź zejścia z tej sceny. No. I to wszystko. I nie będę tutaj się dalej w szczegóły zagłębiać, bo cały czas mam podobne odczucia co do jego osoby i stanu jego zdrowia od dawna. Dowodem na to jest filmik, który robiłam, komu frytki, jeszcze przed wyborem na to stanowisko, kiedy po raz drugi został prezydentem. Wszystkiego dobrego.